Cześć widzowie, witajcie w dzisiejszym materiale. Postaram się w dzisiejszym odcinku, bo dawno takiego odcinka u mnie na kanale nie było. Postaram się, zrobimy przegląd sekatorów. Zobaczymy, jakie sekatory, pokażę Wam, z jakich sekatorów korzystam, z jakich sekatorów jestem zadowolony, z których mniej jestem zadowolony. Oraz pokażę Wam nowy sekator, już piąty, który zawitał do mnie na gospodarstwo. Każde sekatory mają swoje zastosowanie. Przedstawię Wam pokrótce, jak to wszystko u mnie wygląda. No i cóż, zobaczymy, co da się teraz, jak da się ciąć Goldena i przejdziemy w tego nieszczęsnego Rediona Prince'a. Na sam koniec pokażę Wam, jak ja mam zamiar w tym roku ciąć tego Rediona Prince'a. Dobrze, jesteśmy widzowie, taka oto skrzyneczka u mnie z sekatorami jest i może pokrótce tak. Na pierwszy rzut nabytki z zeszłego roku, może powiększę. Swensofty. Dwie sztuki Swensoftów jest u mnie na gospodarstwie. Jeden, jak są to Swensofty Pro czterdzieści. I e, zacznę może od pojemności baterii cztery amperogodziny. E, pojemność baterii dwadzieścia jeden V, e, dwadzieścia jeden watów. I cóż mogę o nich powiedzieć na sam początek? Ano mogę powiedzieć to, że o, widzicie, tak jak na przykład w tym tutaj e, wychodzi, wychodzi po prostu e, i to jest ten świeższy z zeszłego roku, nie sprzed dwóch lat, bo ten jest sprzed dwóch lat, a ten jest z zeszłego roku. Ten ma ochronę na palec, ale nigdy jej nie załączam z tego względu, że zwyczajnie sekator podczas wilgotnych dni zwyczajnie się wyłącza, nie chce ciąć, bo widzi, tak jakby cały czas widzi ten palec przy ostrzu. Sekatory ciężkie, dosyć ciężkie, te Pro czterdzieści przeznaczone u mnie głównie są do karczowania, o, tak jak tutaj widzicie, wyrywania, yy, usuwania starych kwater sadów. Yy, posiadam cztery baterie, no i tak do karczowania, no to po dwie sztuki na, na sekator niekoniecznie starcza do końca dnia, na osiem godzin roboty. Trzeba w południe jedne wstawić do ładowarki, żeby po południu około czternastej, piętnastej mogły się naładować i, i, i trzeci, trzecią zmianę baterii trzeba po prostu robić, jak jest dużo cięcia. Do zwykłego cięcia w zupełności wystarczają. Czyli to są takie te sekatory u mnie środkowe, które są od jakiegoś czasu.
Zaraz je porównamy do innych. Ten sekatorek to najnowszy, można powiedzieć, najnowszy sekatorek, najnowszy z całej gamy Campagnola, ale to na sam koniec. No i sekatory weterany u mnie są to sekatory Infaco trzydzieści piętnaście, zarówno jeden, jak i drugi, ale widzicie tutaj, no niestety. Coś mogę powiedzieć na temat tych sekatorów. Baterie bardzo dobre. Pracują u mnie cały czas, przeważnie tnę nimi ja i mój tato. Ten jest mój. Przedwczoraj dałem bodajże te sekatory chłopakom z Ukrainy. No i w jednym sekatorze został, w moim? W moim chyba. Jak on to zrobił, nie wiem. Został ucięty kabel. Możecie zobaczyć. O. Uciął mi chłopaczek kabel. A za dwie godziny drugi mistrz upierdzielił nóż. Także o ile nóż to sobie kupię i założę i nie będę nikogo tu nożem obciążał, no o tyle kabel, no to niestety za kabel to ja płacił nie będę, bo to jest zwyczajna, zwyczajna nieuwaga i, i, i uważam, że można było to ciąć, nie ucinając tego kabla. Kabel koszt dwieście pięćdziesiąt złotych, także dlatego kupiłem Swansofty, żeby zwyczajnie nie niszczyć, nie dawać pracownikom sekatorów Infaco, bo są za drogie, za drogi gips, za drogie części, a ludzie tego po prostu nie szanują. A te to wiadomo, koszt około tysiąca złotych, no może nawet wiem, tysiąc dwieście chyba, czy tysiąc trzysta, nie wiem dokładnie, jak te ceny Swansoftów się teraz kształtują, ale zobaczymy, jak długo wytrzymają, bo te już mają po kilka milionów cięć za sobą, a ten starszy Swansoft y, ma dopiero tych cięć dwieście tysięcy. Także o ile dotrzymają pierwszego miliona, to będzie już duży sukces. No te już mają po ponad dwa miliony, może nawet i więcej. Także ładnych parę hektarów wycię-, wycięły te sekatory. Ogólnie i te sekatory, i te to są waga ciężka. No i tutaj chcę teraz coś takiego. Yy, nabyłem coś takiego, yy, co jest sekatorem wagi średniej. Nie jest to bardzo ciężki sekator, że ma to zabezpieczenie. Zobaczymy, czy podczas... A, zobaczcie, sprytne. Dwa razy i rozwarcie, czyli bardzo szybkie. Bardzo szybka zmiana rozwarcia. No i cóż, idziemy. Zobaczymy w Goldena.
Jak to ciąć? Troszkę większe damy jednak, bo ciężko pocelować. Do takiego cięcia uważam, że tu będzie podcinanie od dołu, jakieś tam skracanie ewentualnie. Klikania będzie bardzo dużo na tych drzewkach, ale musowo to zrobić z tego względu. Widzicie. Idealny. To będzie według mnie bardzo dobry sekator do tego typu cięć. Nie będzie trzeba się tu męczyć, dźwigać swansoftów, tylko śmiało będzie można, widzicie, tu jest rak, w ogóle to tak, to tak, to tak, to tak. Drzewka są sadzone dosyć gęsto, więc nie będziemy tutaj trzymać tego jakoś bardzo długo. Praktycznie każd-, każdą gałązkę trzeba będzie przyciąć, żeby nie doprowadzać drzewek do tego, żeby miało drobne owoce. Słuchajcie, pierwszy raz go trzymam teraz w ręku. Nie miałem wcześniej, nie ciąłem nim, zresztą jakście widzieli, nie był używany. O, będzie spykania tutaj. Będzie i to sporo. Dużo takich, które są niżej, będziemy wycinać, usztywniać gałęzie, żeby nie owocowały, przepraszam, żeby nie owocowały na końcach, bo nie jest to pożądany efekt. Słuchajcie, specem nie jestem od cięcia, ale to jest oczywistą rzeczą, że im gęściej wsadzimy, tym krócej trzeba te drzewka trzymać w ryzach. Według mnie Takie, yy, takie cięcie, jak ja teraz tutaj zacząłem robić, będzie wystarczające. Nie będzie ani za mocne, ani za słabe. Nie trzeba się bać ciąć mocno. No i tyle w temacie. Trzeba usztywniać, przykracać, zapobiegać opadaniu gałęzi i podnosić koronę troszeczkę. Na temat tego, ile ten sekator będzie trzymał, no to będę mógł odpowiednio w trakcie sezonu coś więcej powiedzieć. Na tą chwilę mogę jedynie stwierdzić, że yy, jeszcze bateria tu nie była ładowana. Tak jak wsadziłem nową, tak jest. Jedyne, co mogę stwierdzić, to to, że bardzo fajnie leży w dłoni i dam go Szymkowi mojemu. Będzie miał ferie, a może kupię mu drugi, będzie miał ferie, będzie mi pomagał, to będziemy sobie cpykać. Tutaj właśnie yy, będziemy sobie cpykać tego Goldena, ale raczej zaczniemy na pewno yy, od wierzchołków, tak? No widzicie. Do słupa do słupa przejdę, od słupa do słupa. Może na tym mniejszym rozwarciu szłoby tutaj lepiej. Tu. Aha, tu mamy rak. No i co? I z drugiej strony przejdziemy. W takim razie uważam, że a tu już widzicie, z jednej strony się przetnie, to już z drugiej nie ma tego cięcia aż tyle. No, chłodnawo dzisiaj w ręce. Wydaje się, że jest jakoś tak, nie jest zimno, ale rosa powoduje to, że ciągnie po rękach, ciągnie. No tutaj górta nie będziemy chycać. No, ja widzę to tak. Od słupka do słupka zrobione.
Jest spykania. Żeby towar był odpowiednio gruby, no to jest spykania. Mamy całą zimę na to w sumie. No i teraz zapraszam Was szampion z tego. Zapraszam Was w Rediona Prince'a. Zobaczymy, jak podejść do tematu właśnie tego Rediona Prince'a. Zabiorę już ze sobą w takim razie kampaniolę. No i jesteśmy w Rediona Prince'ie, w tym nieszczęsnym. Zobaczcie. Może przybliżę troszeczkę. Już tu od słupka do słupka zrobiłem. Tak jest nierobione. O. Delikatnie. Tryb eko tutaj włączamy, bo jest naprawdę tych gałęzi, tych pąków nie ma jakoś nie wiadomo ile. Tylko wchodzące w rządek, nachodzące na siebie. Czak tu jest cię, tu nie cięte, a tu cięte. Skracanie jakichś długich gałęzi. O, widzicie, tak jak tu listwa była, to już w ogóle tego nie skracałem sekatorem. Listwa zrobiła to za mnie. Zostawiamy taką gałąź. Zostawiamy te, bo na końcach tych niektórych krótkopędów będą pąki. I, a tych pąków na takich gałązkach jest w tym roku mało. Będziemy tutaj starać się na tych drob, drobnych gałązkach te pąki zostawiać. Tak jak tutaj widzicie, jest pąk. Tu mamy pąka, tu mamy pąka na końcówkach. <clears throat> No, tak jak i tutaj mamy pąka w sumie. Yy, także tryb eko. Nie będziemy się znęcać nad Jonagoldem. Góra też lekka korekta. Dosłownie trochę. Dosłownie trochę. Powiem Wam, że yy, nawet najmował w tym roku nikogo nie będę. Będziemy robić korektę samemu. Tu też już wszedłem. Po tej stronie jest zdecydowanie mniej cięcia w ogóle. No to jeszcze w takim razie pokażę Wam. Po stronie tej, gdzie tego cięcia jest znacznie mniej. Tu jest złamana, to w ogóle usuniemy. Tu przykrócimy. To zostanie. Tutaj też będziemy mieli, chociaż tu nie będziemy mieli pąka żadnego. Trochę będziemy cięli po pąkach w tym roku, jak to się mówi. Będzie cięte po pąkach. Niektóre oczywiście będziemy skracać, przysztywniać.
Dłuższe jak sekator out. Chociaż na nich pewnie będą jakieś jabłka, no ale też nie będziemy tu robić jakiejś przesady, że będziemy tak zostawiać, że się w końcu gdzieś tam poskracamy. Takie warkocze też nie będziemy ich trzymać, ale powiem wam, cięcie raczej będzie takie zachowawcze. Opadające gdzieś do ziemi. Również out. Tu przykrócimy. Proszę. Trochę porzucać starych gałęzi, porzucać tych gałęzi, które są po listwie, popodnosić, poprzykracać. Tyle. Prince tryb Eco, bo może być problem. No widzicie, tu chycnęła listwa. No i tu ostatnie drzewko, już więcej ciął nie będę. Tu mamy. Ten dół był zdecydowanie za nisko. Widzicie, to jest całkiem. Człowiek się musi dopiero wprawić w to, w te cięcie. Jak się przyjdzie po długiej przerwie, no to tak czasami jest, że w sumie nie wiadomo. Widzicie, tu mamy raka. Suniemy. Nie wiadomo, jak do tego podejść. Fajnie tnie. Zaraz przejdzie, przejdziemy na podsumowanie tych sekatorów wszystkich, które mam. Powiem wam, które w miarę mi się sprawdzają, z których jestem więcej zadowolony, a z których sekatorów jestem zadowolony mniej, w mniejszym stopniu. Także zapraszam na podsumowanie. No i zrobimy podsumowanie. Słuchajcie, Infaco. Infaco sekatory e, najdroższe z całego zestawienia. E, Zdecydowanie najdłużej są u mnie. I to są sekatory do zadań specjalnych. E, Wiele milionów cięć, bez jakichś dłuższych awarii. Marka sama w sobie. Coś tu dużo mówić. To jest sekator najdroższy. No dalej kolejnym sekatorem, wiadomo, Swansoft jest sekatorem Tańszym jak, jak Campagnola, ale ja już tutaj zauważam pewne różnice na korzyść Campagnoli. Zdecydowanie lepsza jakość wykonania. Sekator, no pomimo to jest trzydziestka M K, Stark M, czyli on tam ma do trzydziestu chyba pięciu milimetrów. Zdecydowanie sekator szybszy, zdecydowanie lepiej przełącza się tryb rozwarcia ostrza. I tutaj nigdy w tym Swensofcie nie wiem jak to, w jednym się włącza inaczej to rozwarcie, w drugim się coś przytrzymuje i wiecznie jak mam problem, muszę do Pawła Płazy dzwonić, mówię: Paweł, kurwa, którym to się te rozwarcie rozszerza, którym zwęża? No jak dla mnie trochę nieporozumienie. Nie ciąłem Campagnolom większą, ciąłem czy nie ciąłem? Jeszcze chyba nie, nie miałem okazji ciąć, to bym polów-, jakbym miał, to bym porównał Campagnolę większą z tym Swensoftem, bo tak to Swensoft jest Pro czterdzieści, to jest trzydzieści pięć. Ciężko porównywać te sekatory, ale no mi się wydaje, że tutaj na korzyść, jeśli chodzi o jakość, przemawia Campagnola. Wiadomo, Swensoft jest tańszy cenowo, ale no coś, coś za coś. W trakcie sezonu na pewno dowiecie się, jak ta Campagnolka się dalej sprawuje. Na pewno do delikatniejszych drzew typu Gala Golden, no a te to Swensofty, no to do takich drzew starszych. Mm, jakość ich jest zdecydowanie gorsza Swensoftów w porównaniu do Campagnoli, no coś, no i tyle, no. To mogę powiedzieć i to mogę porównać. Więcej z biegiem czasu się dowiemy, jak to wygląda. Dajcie znać w komentarzu, jakie sekatory macie i jaki byście wybrali. Pochwalcie się swoimi doświadczeniami w tym temacie.